Witam bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku z serii Minecraft po staremu. Jest to trochę inna seria chyba niż inni let's playerzy na YouTubie nagrywają, ponieważ ja nagrywam z wersji bety 1.5, ponieważ moim zdaniem do tego Minecrafta weszło za dużo dodatków, mikstur, różnych stołów alchemicznych, tych enchantingi i inne dziadostwa. A więc tak, no to tworzymy świat. Nazwijmy go Stare dobre czasy. Okej. Tworzymy nowy świat. Jesteśmy na jakiejś pustyni tutaj, bardzo pięknej, ładnej pustyni. Uff, no, te stare edytory map są dla mnie o wiele, wiele lepsze. Napomniałem już dnia biegu. Chociaż bieg mógłby zostać, bo akurat tak wolno się chodzi trochę, no ale dobra. Grać to grać. Przyda się łóżko, przyda się wyłamane łóżko. To tak, no to ja... O! To jest jeden z lepszych momentów gry, kiedy zaczynasz i masz tutaj fajne źródełko lawy. W sumie mógłbym zrobić już portal do Netheru. Tylko bym musiał znaleźć żelaza trochę. No i krzesiwo, nie? Ale to tam mniejsza z tym. Teraz ten spike pewnie zaatakuje. Oj, shift tutaj nie ma tutaj shift danego, że nie mogę od razu do ekwipunku wszystkiego dawać. No cóż. Będę miał jakieś chociaż utrudnienia, nie? Zróbmy sobie kill off. Drewniany miecz. No te wszystkie niebezpieczeństwa, które nas czyhają. Co jest? Aha, dobra. Dobra, może być. Chodź tu, mały gnojku. Yeah. Nasz pierwszy potwór został pokonany. Uj, dobra. Teraz tutaj w tej wersji krowy nie dają żarcia. No szkoda, ale zabijemy je dla skóry. Zbroję się zrobi.
No. Lubię te... Nie wiem, nie pamiętam czy... Ale chyba nie ma takich latających wysp na wersjach 1.2.5. Tylko mi się tego mi brakowało też. No i na pewno brakowało mi starego wyglądu cobblestone'a. O właśnie. I starych cegieł, bo te cegły, które były wcześniej, to jest... Znaczy, te, które teraz są strasznie wyblakłe, te, które były w wersji 1.5 są o wiele, wiele, wiele lepsze. Dobra, tutaj filmik ten pierwszy będzie nakręcony do nocy, do pierwszej nocki. No, następne filmiki powinny być troszkę dłuższe. No dobra. Tutaj... O, węgiel. No, krzesiwo już mam, czyli tylko zostało mi żelazo. Bo to ja mam żelazo, to tak w sumie mogę już zrobić portal do Netheru. Nie potrzebuję diaksowego kilofu. Nie. A jest, dobra. 1.5 jest portal do Netheru. Już. Już zapomniałem trochę. Pamiętam dobrze, że tutaj rzadkością jest glina. Dobra. Tak, małe, ale własne. Mieszkanko takie super. To się będzie spało. Tutaj zakryję, żeby się tu nic nie zrespiło. O, no, tutaj tak ładnie, pięknie będzie. Zrobię patyki. Pochodnie. No i sobie zrobię jeszcze tę siekierkę. Pójdę po drewno. Tutaj porozwieszam te pochodnie. No dobra, idziemy.
O kurczak, a on też nie daje już tego żarcia. To pożywienie tylko od świnek. Okej, dobra. No i chleb, tak, chleb. Chleb i ciastka, chociaż cocoa beans bardzo, bardzo, bardzo trudno znaleźć. Tylko w tych monster spawnerach, a monster spawnerów nie jest tak dużo. Było kiedyś, jak jest teraz w wersjach. Ja do tej serii może wykorzystam parę modów. Jeśli to słyszeliście, to przepraszam, ale przy mojej drodze jeździ bardzo dużo motorów. Znaczy na mojej drodze, koło domu. No to tak. No. No, może wgram kilka modów, jeśli mi się uda jakiś fajny znaleźć, to tutaj je wgram. Mo Creatures nie będę wgrywać, bo jakoś nie chcę. Na tekstur packach też żadnych nie będę grać. Tylko na tych oryginalnych. No, bo są jakoś najlepsze. Dobra, gdzie jest słońce? Zachodzi powoli. Dobra. Czas zrobić drzwi. Ej, kurczak. A, dobra, idź. Zjedzą cię zombie. Idź mi stąd. Ja się uratuję. Dobra, no to można trochę rozkopać. Jeszcze nie wiem po co. Może coś się znajdzie. Jakiś coś. A w ogóle, żeby było jakieś to bardziej przestrzenne niż jakieś takie małe coś. No dobra. Rozkopię tutaj też sufit, bo nie lubię łazić w tych na wysokość dwóch, bo denerwuje mnie to strasznie. No dobra.
Daj mi to. Z tego co widziałem ostatnio na filmiku Minecraft Blow bodajże, kiedy dawał przegląd snapshota któregoś od wersji 1.2.5. Po prostu zobaczyłem tam tylko, że jest handel z NPC-kami, to już była dla mnie porażka. Jedna wielka, to już się staje grą RPG. To miała być gra taka przygodowa chyba. Nie wiem, nie znałem planów Notcha na tą grę. Ale wydawało mi się, że co z update'em będzie lepsza. No a tu mnie zawiódł Notch troszkę. Dobra, to się nie będę rozkopywać, bo i tak koniec odcinka jest już, bo ja muszę też już uciekać, muszę jechać do babci. To jest. O. No dobra, to tam teraz taki ładny, piękny bardzo zachód słońca. Albo ja sobie jeszcze sprawdzę. W tej wysepce. No bo dobra, już nie, jutro. Znaczy, o tam jest węgiel. W następnym odcinku tutaj na tą wysepkę sobie wejdziemy, coś tam popatrzymy. Tutaj oczywiście osiedlać się nie będę, bo chcę wodę koło siebie. No dobra, no to do usłyszenia, do zobaczenia w tym odcinku z serii Minecraft po staremu.